Dobre ranko. Jedziemy na Runmageddon, ale patrzcie tutaj, co stoi. Moja nowa strzała, nazwałem ją Rakieta, bo zapierdziela jak głupia i z tego też będzie kontencik i też to będzie Jasiu nagrywał. Także wyczekujcie, ale teraz jedziemy na Runmageddon. Wow, to szybko! No, no ale już jest czuta atmosferka. osiem minut i jesteśmy. Także buenas. Oj, <laughs> nie to kliknąłem. No cóż, tak się zdarzyło. Siemano, piękni ludzie, dzisiaj pierwszy w życiu mój Runmageddon, także zobaczcie, jak to wygląda. Jaram się, już widziałem troszeczkę, jak tutaj przeszkody wyglądają, jest naprawdę mocno, więc no, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Nie, jest dobrze, po, po wczorajszych nagrywkach w klubie mi zostało trochę, wiesz, tralalala. Chip, muszę chip założyć. Chce mi się siku. <laughs> I tak coraz intensywniej, ja myślę, że na trasie sobie tego zrobię, busiarza. <laughs> Ale wielki. Dzięki.
Tak się akurat złożyło, że kiedy my rozglądaliśmy się po miasteczku, Maciek Wójcik, mój kumpel, skończył biec swój Runmageddon, więc zadamy mu kilka pytań, bo on już kilka w swoim życiu przebiegł.
Jak było? Widzę, czas masz bardzo dobry, chyba tak jak planowałeś, co?
Słuchaj, byłem drugi w swojej e, strefie startowej, więc się bardzo cieszę.
Ej, stary, kurde, no zajebiście, zajebiście.
Powiem ci, że to jest ciężkie. Uważaj, zachowaj sobie trochę sił na ostatni kilometr, bo jest dowalone większość trudnych przeszkód na koniec.
Okej.
A tak to baw się dobrze.
A co, wszystkie wodne zaliczyłeś?
E, wiesz co, wodnych jest mało.
No właśnie ja kręcę, bo nie wziąłem rękawiczek o, finalnie.
I kolejna zawodniczka Socjo Silesia jest już z nami.
To na pierwszej, na pierwszej linie.
Wielkie, wielkie brawa dla ciebie.
Będziesz?
Runmage- Runmageddon to fan i zabawa, nie boli.
Rano sport to zdrowie, słuchajcie. Powodzenia, Maciej.
<laughs> Dobra, żółwiczek. Nie no, szczerze, przeszliśmy sobie teraz tak ostatnie przeszkody. No i wyglądają mega ciekawie. Jest jedna przeszkoda, której się obawiam, są te takie oponki w wodzie, trochę klaustrofobicznie to, co mówił ten taki pan, z którym rozmawiałem. Ale poza tym wydaje się wszystko spoko. Tu właśnie jestem ciekawy, na czym to polega. Aha, trzeba wrzucić kulę, okej, ale pewnie na zmęczenie jest ciężko. No ale naprawdę, mega wielkie dzięki, Runmageddon, ale w sumie Podziękuję, jak przybiegnę, bo nie wiem, czy mi się jeszcze podoba, nie? <laughs> Nie no, ale atmosferka jest naprawdę top. Top, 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 top. Oj, się zesrałem, idziemy stąd.
Jak widać, humory dopisują, ale powoli zbliżała się godzina dziesiąta, czyli godzina mojego startu. No a że w tendencji mam omijanie rozgrzewek, tym razem nie chciałem tego ominąć, więc powoli kierujemy się na linię startu. Nie powiem, kiedy przekroczyliśmy linię startu, patrząc na innych zawodników i słuchając tego, co mówili speakerzy, pojawił się lekki stresik, ale tego wam nie pokażę, natomiast zobaczycie moment, w którym serducho zaczęło bić troszeczkę szybciej.
Jest dobrze na razie. Pierwsza ściana tak o, łobabem. Ale dam radę.
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. My heart on my sleeve, stress, shield my greed. That's how I get it. Success ain't no giving. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused, I'm dangerous. They don't wonder when I'm anxious. Ain't no limit till I tank. I'm running on.
Na razie pierwsza przeszkoda top. Bardzo przyjemna. Nie obdarłem rąk.
No to zobaczysz k***a teraz.
The opposition don't amaze. The roads racing through the pavement. Get your hands out of my bag. I know that's because I've been in it. I don't need to brag. I guess that's what happens when you taking care of your business. Plus a family, you do the math. I'm out of my pocket. Houston, we got a problem. I ain't perfect. Let them watch me elevating. Got them nauseous cause I'm the pilot in the cockpit. Nose diving in the house and woo. Watch how I get ahead. Watch how I get ahead. Watch how I get ahead. Woo. Watch how I set it up. Bet you I shut it down. Watch how I get a win. I don't think they really wanna come against the one that got a finger run up in on a grenade. I ain't never been the one you think you compare to my line, but the one about the cage. I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.
O, oh yeah. No, to było fajne. Zimniutko teraz w stopy. Uff, zajebiście.
I szczerze z tego miejsca mega szacunek dla tego pana, pomimo tego, że miał zdarte ręce, to dzielnie walczył na drążkach i przeszedł je za drugim razem.
Ciekawe, jak to pójdzie. To jest trudne.
Jak ci to wyjdzie, to ci stawiam browara.
To ja ci też postawię.
O kurwa, to filmiki z tego oglądałem. Blia.
Dawaj, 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 dawaj.
Lewą trafiam lepiej niż prawą. Ale ja będę pipką, zrobię burpee.
To była pierwsza przeszkoda, której nie zrobiłem. I na Runmageddonie jest taka zasada, że jeżeli nie możesz zrobić jakiejś przeszkody, to robisz dziesięć burpees, czyli padnij i powstań. Na tym etapie biegu zaczął mnie łapać lekki skurcz w łydce, no ale o tym opowiem wam zaraz.
A co, możesz mnie oblać? Dawaj. Zajebiście, dzięki. O, ale zimna. Dawaj. Dzięki. Teraz cały w soli jestem. No ale Jezus, ale mi to było potrzebne. Taka woda. Przytulasek? <laughs>
I tutaj mega shoutout dla Maćka, bo zrobił mi to zarąbiste zdjęcie. No i tutaj jeszcze z uśmiechem na twarzy, ale nie wiem, czy pamiętacie, wspominałem wam o skurczach w łydkach. No i przy tej przeszkodzie złapał mnie w dwóch łydkach przy wyskoku jednocześnie, więc no musiałem odpuścić tą przeszkodę, ale nie zwalniało mnie to ze zrobienia karnych burpees.
Nie, samopoczucie jest fajne. Tylko kurczę, troszeczkę męczy to. I ręce, wiesz, ręce puszczają. Nie spodziewałem się, że skurcze będę miał w łydkach. Dawno nie miałem.
No i doszliśmy do multiriga, czyli do przeszkody dla największych kotów, no i nie mogło skończyć się inaczej.
No i weź go sobie na tył jeszcze, wyrzuć go trochę, żeby ci się, no... Pięknie.
Może tego tutaj nie widać, ale ten łańcuch ważył aż czterdzieści pięć kilogramów. No i on był tak niewygodny, tak się wbijał w kaptury, że no po prostu masakra. No i też moje łydki to odczuły.
Gdybym nie miał kurwa tych osiemdziesięciu kilometrów po rowerze i dziesięciu Rossmannami.
Ale, ale, ale nie, nie żałujesz tego, tak?
Nie, ani trochę.
No i bardzo dobrze. Zawsze e, musisz sobie troszkę utrudnić i wtedy zwycięstwo smakuje najlepiej.
Tak. Nie ma to tamto.
Man moment. Man moment.
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me when I skirt off, ain't no ten in mine. Friends keep saying slow down, should've seen the signs. Riding down this dirt road, where we going, I don't know. God, please protect me, I'm halfway home. Take the wheel right now, I let go. Thinking about the ones that let go. I thought by now you forgive me. No, it's not easy forgiving. Found a new reason for living. Naysayers making noise, all I hear 'em say.
Bad cards all the time. Took the hand I was dealt, gotta let it shine. Huh, what? Yeah. Huh, tell me where to sign. I'll give it all away for some peace of mind. Cause life fading slowly. They got a second chance waiting for me. In disbelief, we ain't been living holy. In disbelief, we ain't been living holy.
O, skurcz! Ała! Bez kitu te skurcze.
No i tu w teorii zostały już same proste przeszkody, ścianka, na którą mam zajawkę, więc uważam ją za mega prostą, ale jak postawiłem lewą stopę na boulder, to złapał mnie najgorszy skurcz w życiu.
Trochę...
Czy mocniej, czy nie?
Na razie... A, dawaj. Kurwa, najgorzej na świecie! Dawno mi tak nie spięło. O, i łapie mnie skurcz teraz, patrz. Shit. A, aż mnie w pośladzie spina. Ja sobie poleżę, podpoczywam. Podopinguję innych. Ej, ale to jest powalone, jak mięsień potrafi się sam spiąć.
Pierwszy raz przez cały bieg miałem takie poczucie, że mogę go nie ukończyć. Takiego skurczu nigdy w życiu nie miałem. Nie mogłem wyprostować nogi, nie mogłem zrobić nic przez dobre piętnaście minut. Nie mogłem potem nawet na nią stanąć, ale stwierdziłem, że skoro prawa noga funkcjonuje, no to jakoś to zrobimy. Powiem wam, że już na takim zmęczeniu, taka przeszkoda jak ten mostek, gdzie robiło się to za dzieciaka na placu zabaw, to w moim przypadku było to mega ciężkie zadanie. Chyba mogę to tak nazwać, ale nie ma to w ogóle porównania z następną przeszkodą.
Można, można używać maksymalnie dwóch. To nie wyjdzie.
Dawaj Maciek, to na bicepsach. Nogi ci
To nie wyjdzie.
Tak. Spróbuj jeszcze raz.
Nie. Zrobię sobie spokojne burpees. Nie mam zaparcia w nogach.
Ale tu ci... Niech ci nogi zwisają kompletnie. Mówię ci. Żeby się nogą odepchnąć. Tu nogą, nogi ci jakby nic nie dadzą.
Dobra.
O, moje nogi. Plecami, nie? Tak, na plecach i... O, ja tu zostaję. Serio. Ja tu zostaję. O! Trzeba trafić do środka? Opa!
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice, I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. Uh, the game is in trouble, I've been in my depth for the piece of the puzzle, I got it for real. Still keep me going, I wake up and hustle, you won't see me buckle, I've been in the field. Man of the town, you been in your fields, I'm adjusting this crown. Call me your majesty, either that or your tragedy, we shutting everything down. I been hot like somebody put a candle on them. Off top, I don't really stand opponents, this mine, the moment is, run out and start a bunch of pandemonium. One game, I got some, the skill is by one, y'all done, the game in the coffin. Referee screen recipes, so think twice if you next to me. It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice, I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. It's our repetition, I'm stacking these trophies, I'm good with addition. I spit like a pastor, I give you the vision. Up early morning, enough of the sleeping. My life is a dream, but you wishing you lived it. Haters get livid, my pockets Pacific, that's deep if you get it. So Tempur-Pedic, I sleep on the critics. Don't feel like competing, I'm hearing these crickets. Whoa, let me switch the flow, a new bounce. Coming to the den with a lion, I'm gon' pounce. No, I've been a king for a while. Got a ring and a crown. That's the bling with the blow. What the team is about. Uh, champions. You can tell by the ambience of this sound. Referee screen, rest in peace. And think twice if you next to me, it's no doubt. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean.
Zrobiliśmy. Piwko! Przepraszam.
Dobrze.
Finisher, mamy to. Kurde, powiem wam, biegło się naprawdę bardzo przyjemnie. Do chyba ósmego kilometra, jak się zaczęły skurcze w łydkach. No i na koniec zresztą widzieliście, co się działo. Nigdy nie miałem takiego bólu w łydkach jak teraz. Ale dziękuję Jasiowi, drugiemu Maćkowi, bo bez nich to bym się nas zesrał, kurwa, z bólu. Ale no jak widzicie, jestem brudny i szczęśliwy. Runmageddon ukończony z czasem takim, jaki w sumie myślałem, że gorszy będzie. Byłby jeszcze lepszy, gdyby nie, nie skurcz, ale nie ma co się, co szukać wymówek. Wyglądam tak po całym biegu, z trzysta sześćdziesiąt, proszę bardzo. Brudny, błotko oddało. No i też ubrałem sobie tablicę, jak trenujesz, tak walczysz. Trenowałem średnio, więc musiałem się wykazać charakterem. I myślę, że się wykazałem, bo myślałem, że na przykład tej przeszkody, co zrobiłem w końcu na tricepsach, że nie zrobię. Ale jednak poszło, no i że wstałem. Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka i komentarz, jeżeli wam się podobało. No i możecie pisać, jakie kolejne wyzwania mogę zrobić. A my co, idziemy na ściankę i wypić browarka, nie? <laughs> Dzięki wam, nara! Dzięki wielkie Runmageddon, że mogłem przebiec wasz bieg. No i koniecznie sprawdźcie ich inne biegi, bo są w każdym kierunku Polski, północ, południe, wschód, zachód. No i co, biegło mi się to naprawdę najprzyjemniej, najfajniejsza atmosfera. No i mam nadzieję, do zobaczenia.